I'm beaten down again. I belong to them. Beaten down again. I failed you. I'm weaker now, my friend. I belong to them. Beaten down again. I failed you.
I'll make you understand.
Siemaneczko do beściaki, z tej strony Bora. Mamy przed sobą dziesiąty już odcinek z serii Watch Dogs. Musimy uciekać przed policją z tego budynku więziennego. Hmm. To nie będzie prostą sprawą, tak mi się wydaje. Przynajmniej nie dla mnie. No. Ich tu jest w piździec i trochę tych gliniarzy. Co mnie denerwuje, powiem szczerze. Zagłuszacze. Może ich spróbujemy użyć. Mamy karabin. Helikopter leci. Tego helikoptera bym się najchętniej pozbył, to byłoby dobrze. I tak zrobię. Gościu! Gościu! Chcesz z pałki w ryj? Jak on mi tutaj wszedł? Zabójstwo policjanta. Będę miał ich więcej na sumieniu. Nie podchodź do mnie tak blisko. Czekajcie, ja muszę ten helikopter wyeliminować. To jest w pierwszej kolejności. O, wychyl ryj. Dobra, gdzie jest ten... O, tu gliniarz kolejny. Patrzcie, jak mi do mnie dochodzą. Już coraz bliżej, coraz więcej. A, tego tylko raniłem. Dobra, przeładujemy. Wychyl główę, główeczkę. Mam to gdzieś, że ich zabijam. Właśnie o to chodzi w tej grze chyba, tak? Idzie ze strzelbą. Że się obrócił do mnie plecami? Przeładujemy. Ich tu kurwa będzie w trzy dupy i to mnie najbardziej denerwuje. Gdzie ten helikopter jest? Nie. To kamera! Uciekaj, uciekaj, bo mnie zajebią. Gdzie ten helikopter, bo go nie widzę? Kurde, słońce mnie oślepia. Nie widzę tego helika, on tam jest. Dobra.
Nie wiem, czy się go da rozwalić, czy nie. Ale spróbuję. Na dachu już policji nie ma. Helik, helik tu jest. Patrzcie, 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 co on mi robi. Dobra, dostał. Kiedyś ty tu przyszedł, panie Bącek. Wow. Widzieliście? Snajper mnie z helikoptera już namierzał. No co się odsuwasz? He, cwaniaczek zadychę. Pod słońcem mi lata. Dostał chyba. Ale widzieliście, jak snajpera wyjebałem z helikoptera? Tak się to robi w Chicago. Dobra, helikopter odfrunął. Mam tu jakieś gliniarze jeszcze? Myślę, że są. Gdzie?
Copy that. A high-powered patrol unit is en route to the suspect.
No ja wiem, że chcecie mnie zastrzelić, ja wiem. Stąd was namierzę? Wow, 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 już coś do mnie sypie. Nie mówcie, że oni tu mają snajperów również. Tam idą, dobra, widziałem jednego. Dostał. No stąd bym raczej nie mógł spaść, bo bym, bo mnie zajebali. Kurde. Tam jest babka. Idą, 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 idą. Dwóch tu było. Helikopter znowu. He, przywiózł sobie drugiego snajpera, cwaniaczek. No, wkurza mnie takie coś. Dobra, spróbujemy kolejnych wyeliminować. Gdzie ten helikopter? Czekajcie, bo tu jest jakieś zejście chyba. Pociąg! O, już wiem, jak ucieknę. Tam jest jeden. Dostał. Tam jest jeden. Nie. Od kogo ja dostaję?
Gościu! Dobra, muszę helikopter, helikopter wyeliminować, poczekać na pociąg. Mam plana. Myślę, że niezłego plana. Helikopter znowu. Już do mnie sypią, a jeszcze helikopter. Cholera. Gdzie on jest? Tu. Dostał. Jedzie pociąg. Schodzę. O kur... <laughs> Dobra, ale pomysł na plana mam. No dobra, ci wszyscy z dachu wyeliminowani. Helikopter znowu. Kurde, w takim momencie zajebie mnie ten snajper. O, fajnie. Helikopterek się już palił. Wow, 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 z tyłu. Dobra, dobra, chodźcie chłopaki, chodźcie. To zaraz ja was przyceluję. Gdzie oni są? Dobra, jeden jest. Żyjesz jeszcze? Dobić cię? Czy sam się dobijesz? Gdzie następny? Dobra. Anarchista, no reputacja nieźle mi jebie w dół. Dobra. Kurwa, ich tu będzie w chuj.
He was there earlier. I'll go take a look.
Patrzcie, ile ich tam jest na dole. Trzy samochody, pełno gliniarzy. Helikopter znowu, dobra, wracamy na górę. No z helikopterem to jest lipa, jak, jak mam helikopter nad głową. Tego snajpera chcę zrzucić. Dobra. Cholera, cały czas coś mi mówi, żeby tutaj samochodem wyskoczyć. Jakiś to jest pomysł, nie? A ci gliniarze co tu robią? Pojebało ich? No okej. Skoro chcesz być trupem. Którędy oni tutaj przyjechali? Już wiem, którędy.
You see him? In his flank.
Tu jestem, tu jestem, zapraszam do tańca. Gdzie pan uciekasz? Wow, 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 wow! Nie, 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 nie! Nie, nie, nie! Ale fuks! Następny idzie! No to to, że miał teraz fuksa. Słyszę, jak już ktoś biegnie znowu. Helikopter znowu zaraz przy, przyleci. O nie! Nie, nie! Dobra. Ale mam helikopter nad głową. Gdzie on jest? Kurde, nic nie widzę! A zaraz tu jeszcze pewnie gliniarzy będę miał. Dostał. Kurwa, biorę ten policyjny wóz i spróbuję uciekać. Bo ja tu inaczej sensu przecież nie widzę. Ich tu jest pełno, to ja wiem o tym, ale... No muszę coś takiego zrobić. Gdzie tu jest zjazd? Tutaj. Nie będę się z nimi bawił. Tu już czekają następni na mnie. Się mówi... O, tu nie ma zjazdu. To gdzie ja tutaj mam jechać? Tam jest na górę. Ach, myślałem, że im samochód wysadzę. Zaraz mnie zajebią! Tutaj. No i próbuję uciekać, no zobaczymy. Zobaczymy, co mi dzisiaj z tego wyjdzie. Helikopter jest za mną. I to jest lipa. Spróbujemy na skróty. Gościu, gościu, nie ze mną te numery.
Be advised, a high-powered patrol car's been dispatched after the suspect.
Wow, oni tu mieli ten, kolczatkę, widzieliście? Kurwa, co za geje, pod prąd jadę. Tu są następni. No to ja sobie tak zrobię. I znowu pod prąd. Następni nie, myślałem. Spierdalaj, nie, się nie będę zatrzymywał. Kurde, tam była blokada.
Na pewno, mocie pewne. Uciekam ile wejdzie, a potem w prawo teraz.
Be advised, a high-powered patrol car has been sent to his location.
Aha, już mnie widzą. I tu w lewo. Babciu, uważaj! Kurwa, czy ja dobrze to robię? Nie tędy, dobra, tędy. Daj spokój, chłopie, i tak cię nie słucham. Góra jest autostrada. Jeb, jaki ja tu kurde mordor robię na ulicach. Ale będę musiał ludziom pomagać, żeby mi ta anarchia spadła. Ciśniemy tędy. Helikopter gdzie jest? Dobra, chuj z helikopterem. No i coś żeś zrobił, pojebie. Auto mi się przez siebie pali. O, już wiem co zrobię. Skoczę do wody zaraz. Chyba tak zrobię, słuchajcie. Chyba tak zrobię. Wskoczę do wody. Spróbuję znaleźć jakąś motorówkę albo coś w tym stylu. Dobra, ryzykujemy. Uda się czy się nie uda? Nie uda się! Ja chciałem do wody wskoczyć, panucki. Oj, zajebią mnie, jest po mnie. Ale mnie obstrzelali, następny. Oj, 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 jeszcze helikopter. Ja chcę do wody. Czekajcie, muszę się jakoś do tej wody dostać. Jakoś się dostanę, jeszcze nie wiem jak. Tutaj w lewo, sygnalizacja. O, co ja zrobiłem? Ale ze mnie baran. Dobra, zanim mnie zajebią. Wysiadaj, gościu! Tu jest gdzieś woda. To auto jest szybkie. No, przepraszam was, ale niestety. Killer Bora, Bora jedzie. I teraz tak, zaryzykować i tu wejść do wody? Nie, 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 jeszcze inaczej.
We've got a high-powered patrol car in pursuit of suspect.
Uderzysz we mnie? Uderzysz we mnie? Nie. Tędy. Tędy. I myślę, że tędy. Żeby mnie tylko nie zajebali. Przeskakuj! Dobrze, dobrze, nie jest źle. Przeskakuj. Mam motorówki. Ale i tak wejdę do wody, dobra.
Oni wiedzą, że jestem w wodzie? Helikopter, nie? Ale policyjnych chyba nie ma łódek. Z tego co wiem. Spróbuję sobie przepłynąć na drugą stronę. Już do mnie jebią. Oj, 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 chyba będzie jednak kłopot. Snajper z helikoptera. No właśnie. Ale patrzcie, spieprzył mi. Okej, okej. Gdzie ten helikopter? Dobra. A ja sobie i tak na, drugi, na drugą stronę spróbuję przepłynąć. No i helikopter znowu nade mną. Dobra, dobra, bo snajper zacznie cisnąć znowu. Przepłynę na drugi brzeg, jak się da. Czekajcie, zacznę mapę. Tak, da się, bezproblemowo. To tam spróbuję rozpieprzyć ten helikopter i zestrzelić snajpera. Tam jest pociąg. Kurde, plan ratunkowy już mam. Żeby tylko policji nie było na drugiej stronie. Żeby tylko policji na drugiej stronie nie było. Cały czas są blisko, cały czas są blisko. Tu jest łódź. W tą stronę będę płynął. No, jeszcze trochę się tym kraml- kraulem namocz. I namęcz. <laughs> Kurwa, tu już jest policja, patrzcie. Tu już policja jest. Dostał. Spróbuję sobie w ten sposób, że teraz łódeczkę wezmę. Tak to spróbuję zrobić. Uda mi się czy nie? Patrzcie, policja już była na tym brzegu. Wypieprza mi bile wejdzie, czekajcie. W tą stronę chyba nie mogę, nie? Tu jest śledztwo, tu jest jakaś wyspa. No, spróbuję, dobra, w tą stronę, w prawo. Tu im spróbuję uciec.
Zobaczymy, czy się uda. Helikoptera na razie nie ma za mną. Tam jest taka fajna wyspa i spróbuję tam się zatrzymać.
A high-powered patrol unit's been dispatched after the suspect.
czterdzieści cztery sekundy. Jak mi się to uda, to uciekłem. Tak? Oby. Kurde, woda jest świetna. Tam, kurde, kontenerowiec płynął. Ucieczka udana.
That plan actually worked. My identity's safe.
Haha.
Lina's attackers. I want the one responsible. Damien bragged about a second hacker. Someone else inside the Merlaut. Need to find out what Damien knows.
Dobra, wysiądźmy sobie tutaj. Czekajcie, ktoś dzwoni? No, ktoś dzwoni, odbierzmy.
Aiden, we had a very unpleasant meeting.
Well, I didn't kill you.
Damian.
We used to get along. I taught you so much. Look at you, big-time hacker now. Is that you in the news? The vigilante?
You mentioned a second hacker at the Merlaut job, but we already knew there was another hacker. You found something new.
Ah, intriguing, isn't it? Come, let's meet and I'll explain.
Tell me. Then I'll consider meeting.
Oh, no. My information, my rules. Besides, we need to make up for last time. I'm very excited, Aiden. Come soon.
No tak, będę musiał go odwiedzić. Wchodzimy do góry. Mam tutaj, co to jest? Stary latarnik. Jaką kurwa odznakę? Dobra, nieważna teraz odznaka. Interesuje mnie postępy. To jest chyba ostatni w tym... Ostatnia misja w tym akcie, tak jest. O kurde, jestem za kałą. Niektórzy cywile po rozpoznaniu cię zaczną... O kurde. To muszę teraz troszeczkę tą swoją reputację nadgonić z tego, co widzę. <laughs> Hahaha. Niestety. Dobra, weźmy sobie tutaj coś. Do, dołóżmy. Kamizelka kuloodporna, myślicie? Saper. Nie wiem, czy to nie jest dobre. Wytwarzanie przedmiotów na razie zostawmy. Jazda. Hakowanie interesowało mnie coś wcześniej. Mam cztery punkty. Optymalizacja profilera. Eee, Aha, czyli to mnie będzie interesowało. I z helikopterami. I tu są jeszcze kolczatki. Ale czekajcie, dobra, to mnie interesuje. Nie będę się wkurzał wszystkich hakując, że... że niepotrzebnie hakuję. O, ta motoróweczka tutaj się y, y, Panu Boże bardzo podoba. A je, płyniemy. O, ta jest szybka. Chcę dopłynąć jeszcze do tamtego kontenerowca. Chcę to zobaczyć. Kurde, fajnie ta woda wygląda. Fajnie ta łódka podskakuje. Ta. I według twórców y, mój sprzęt miał pozwalać mi tylko na minimalne ustawienia w grze. Mm. Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin. <laughs> Kurde, fajnie to wygląda. To jest jakiś tankowiec, nie kontenerowiec. To co, że nie podłączony? Czekajcie, zobaczymy sobie, gdzie ja to muszę płynąć. No tak. Czyli przydałoby się tutaj wpłynąć. Ja spróbuję motorówą aż nas do samego tego dojść, do, dopłynąć. Aż do samej miejscówy. Policja mnie ściga jeszcze. To jest naj, najbardziej wkurzające teraz w tej chwili. A czekajcie, gdzie mam jakąś metę? Tu mam blisko metę, a tu jest niepodłączone jeszcze. Bo nie wiem, czy wiecie, ja trochę tych... Trochę tych wież O C O S-u, O S T S-u przechwyciłem, zhakowałem. W tej chwili jedziemy jednak na, do swojej jamy. Muszę się przespać, żeby policja mnie już nie ścigała. Tą motoróweczką powinien być tam szybciutko, pół kilometra. Potem troszeczkę z buta albo samochód jak jakiś wypatrzę. E, żeby tylko policja mnie nie ścigała. Na brzeg się da? Ta, nie da się. Tu jest drabina. O, i samochodzik na mnie czeka. No, jak mi się to podoba. Płyń, Aiden, płyń. Cywile będą na mnie dzwonić, tak? Kapusie. Dobra, tu mam jamę. Nie tu, tu. Policja tylko nie może mnie ścigać, bo nie mogę iść spać. Je- jeśli będą mnie ścigały pały. Złazić mi z drogi. O, wiadomości.
Known as digital trips, these
Mind-altering experiences have hit the streets of Chicago.
Kurde, ja się pcham w miasto jak jakiś pojeb.
They're believed to change people's perceptions of the world around them. Though they're technically legal, don't expect that to last for long. City officials are investigating and may push for a bylaw restricting these digital adventures.
Źle jadę, ale dobra. Dobra, jestem na miejscu. Tuż przy swojej jamie. Okej. Tydyt. I możemy iść spać. Do piętnastej. Myślę, że to dobra godzina akurat. No pięknie. Słoneczko nam robi. Tutaj klimacik. Dobra, debeściaki, ale w tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapę w górę, a jak chcecie, to i również jakiś wasz komentarz. Trzymajcie się cieplutko, do kolejnej misji, do kolejnego odcinka. Na razie, ho, papa.